Monster, monster, monster high. M-O-N-S-T-E, monster, monster. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly, monster high. Where student bodies we.
O nie!
Albo Claudine przegapiła wyprzedaż w Transylwania Secret, albo się nie nauczyła.
Nie mogłam. Brat zjadł mi notatki.
Ta, jasne. Nawet nie próbuj nam wmówić, że nie oglądałaś amerykańskiego Top Potwora.
Wpadka. Ale to przecież był finałowy odcinek. To było silniejsze ode mnie. A tak poważnie mówiąc, to co ja zrobię?
Cóż, może usiądziesz obok Guli?
Sugerujesz, że mam ściągać?
<laughs> Ona jest najmądrzejsza w szkole. Ja wiem, co ja bym zrobiła.
Dobrze, klaso. Pióra w dłoń i start. Została minuta.
No, dawaj, dawaj.
I odkładamy pióra. Dziękuję.
Gdyby mnie zapytali o amerykańskiego top potwora, to byłabym prymuską.